Yo, tu Nero, witam was w Tekkenie 2. Po raz kolejny wybieramy Arcade Mode. I dzisiaj, w zasadzie teraz w tym filmie, wybieramy postać Leia. Nową postać w zasadzie, także jedziemy z tematem. Lei Wulong, narodowość Chiny, styl walki, chińskie sztuki walki, wiek 26 lat. Podczas jednej akcji szanowany detektyw policyjny z Hongkongu, oficer Lei Wulong, rozwinął swój własny styl kempo i używa go do łapania przestępców w jego rodzinnym mieście. Duża liczba zabójstw zaprowadziła go do Kazuyi Mishima, którego łączono z kilkoma przestępstwami i transakcjami z mafią na całym świecie. Partner Leia zdecydował się, by zbadać sprawę Kazuyi, a później odnaleźć jego kryjówkę. Wynajęty morderca Bruce Irvin zabija partnera Leia, który naprawdę się wściekł. Ślubuje znaleźć centrum Kazuyi i potajemnie zaplanował zemstę za śmierć swojego partnera. Po ogłoszeniu turnieju bez zastanowienia się bierze w nim udział. Okej, więc pierwszy by był Henio, także jedziemy z tematem. Cóż, jeśli chodzi o samego Leia, jest to dość ciekawa postać ze względu na to, iż na przykład wcześniej, no w zasadzie pierwszą taką postacią był Love. No i Love, wiadomo, przedstawia Bruce'a Lee, tak? Lei za to przedstawia takiego Jackie Chana, można to powiedzieć, też jest tam jakimś detektywem, policjantem, tak? Który rozwiązuje jakieś tam sprawy, tak? No i ogólnie jego sztuka, tak? Też taka właśnie polegająca na kung fu, właśnie jakieś techniki, wiecie, tygrysa, modliszki i tym podobne, nie? I z części na części ten styl naprawdę się rozwinął masakrycznie, nie? Także, o, zabił mnie, szkoda, szkoda, się rozgadałem i dostałem w pierdziel. No, co do samej postaci, jeśli chodzi o jego fabułę. Lei przystępuje do turnieju ze względu na to, iż po prostu w jego rodzinnym mieście po prostu zaczęło pojawiać się dużo morderstw, zabójstw, ogólnie takich niezaciekawych spraw. No i wszystkie te sprawy były powiązane właśnie z Kazują.
No i partner, kompan, chyba tak to mogę nazwać, Leia postanowił po prostu zbadać tą sprawę i na właśnie partnera i Leia został wynajęty pewien pan, który po prostu no, usiłował ich zabić, tak? No i jak można się już domyśleć, partner Leia właśnie został zamordowany i no Lei przystępuje do turnieju ze względu na to, iż chciałby rozwiązać sytuację, no sprawę po prostu powiązań z panem Kazują, no i też chciałby się jakoś, nie wiem, zemścić za śmierć swojego partnera, tak? Także całkiem taka filmowa historia, tak to mogę nazwać, tak? Takiego właśnie jakiegoś filmu akcji. Także no, fajnie, fajnie, fajnie. Tak jak mówiłem właśnie, Lei jest ciekawą postacią, ma właśnie takie, o widzicie właśnie jakieś rzucanie się na ziemię, no naprawdę fajny, fajny styl, fajnie jest to rozbudowane i no, naprawdę z części na część jest coraz więcej tego, takich właśnie akcji, nie? Tak jak właśnie mówiłem, jakiś styl pijanego mistrza, coś tego typu, no strasznie dużo jest tego. Dla osoby, która... O kurde, paraliżu dostał ten Paul. Dla osoby, która no wciska tam jakieś randomowe przyciski, no to Lei może być skomplikowaną postacią, tak? No chociaż no coś tam czasami może wyjść, nie? Jak to zwykle tak bywa, nie? Że wiadomo, wciskasz wszystko, coś ci wyjdzie, nie? Uroki chyba bijatyk. No ale jak się już ktoś nauczy Lejem grać i nauczy się naprawdę fajnie nim grać, no to naprawdę ta gra wygląda widowiskowo, serio, naprawdę. Można się fajnie tą postacią pobawić, no. Także no, tyle jeśli chyba o samej postaci mogę powiedzieć. Cyk, no widzicie, jakieś kurde kładzenie się na ziemię, kurczę, no masakra, nie? Naprawdę, fajna, fajna, przyjemna postać. Zobaczymy, czy mi jakiś może nim dżagielek wyjdzie. Cyk, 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 cyk. O, nawet wyszedł, w porządku, szanuję, szanuję. Tak ma być cały czas. Tak ma być cały czas. Fajnie, fajnie, fajnie. Okej, czwarty stage, Jun, Kazama, jej świetna muzyka w tle, tak jest. Ogólnie, bo nie wspominałem tego, jest Film animowany właśnie o nazwie Tekken, tak, który właśnie przedstawia co się dzieje właśnie w turnieju Tekkena, tak. Tylko ten film jest taki troszeczkę o tyle dziwny, że tak jak teraz wiadomo, no to głową rodu Mishima, no nie wiem czy no głową rodu Mishima, postacią, która po prostu odpowiada za całą tą korporację w tym momencie jest właśnie Kazuya, tak? A w filmie właśnie jest Heihachi. Więc... Ale ogólnie taki film nawet całkiem w porządku do obejrzenia. Także jeżeli ktoś nie ma co oglądać, niech sobie zerknie, czemu by nie. Okej. A rzucik tak, cyk. Taki dosyć kulturalny. Czemu by nie? Pyk. Za dzieciaka pamiętam, dość często tak się robiło. <laughs> Wiecie, brało się jakiegoś koleżkę czy coś i bach, kosa, leżeć. Ach, pomysły dzieciaków. Cyk, cyk, aj kurde. Cyk. Cyk. O, ale łykłem to jak pelikan. No tak nie może być. Jacek Placek. Dobrze, pierwsza runda, w porządku. I jeszcze jedna. Cyk. Pyk. Pyk. O kurde, mnie przeskoczył cwaniaczek. Perfekt. Lei ma dość nietypowego unblocka, czyli ten cios, który jest nie do zablokowania i zabiera dosyć dużą ilość życia, bo on właśnie przystępuje, no robi taką pozycję, nie wiem jak to mogę nazwać. O, coś takie, kurde, jeszcze raz, jeszcze raz, o, cyk. Robi coś takiego właśnie i robi pyk. Wow, ale damage to zabrało, masakra. Hits, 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 dobra. Szkoda, że ten ostatni cios nie wszedł. I cyk. A kurde, wyczułem, ale... Kucłem, ale potem nic nie zrobiłem.
Hyc. Aj, jeszcze raz. Tylko niech podejdzie bliżej pan Yoshimitsu. No dawaj, Yoshi. Hyc. Cyk. Cyk. O, połowa życia. Tam chyba idzie dalej coś wcisnąć. To chyba idzie zrobić. Momencik. O Jezus. Nie wychodzi mi to. Jeszcze raz. Tak trochę na oślep. Op, op, op. Pak, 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 pak. O właśnie. To idzie chyba właśnie wcisnąć po tej wybitce. Co on tak się rzuca na glebę, wybija nogami w górę. To potem idzie to na pewno wcisnąć. Dobra. King. W porządku. Więc no, można się już domyśleć, kto będzie jako ta postać dodatkowa. Będzie to właśnie Bruce. Ale może o nim troszeczkę więcej się opowie, jak już do niego dojdziemy. O kurde, ale łyknął to jak pelikan. Cyk, dostał kopa na łeb. No, pierwsze co <laughs> przychodzi mi na myśl, chociaż to jest totalnie takie zdanie bez sensu, ale czemu by go nie powiedzieć, że Lei to taki właśnie typowy karateka, no tak to nazwę, no. Chociaż nie prezentuje on stylu karate, tylko właśnie jakieś takie chińskie sztuki walki. Aj, trafił mnie, szkoda. Hyc. O kurde, jeszcze raz. Jeszcze raz. Pyk. Jeszcze raz. Cyk. Jeszcze raz. Aj. Kucnął. Nie. Nie, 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 nie. Fuck you, King. Wal się na cyce, nie? Ach ty. Kurde. Pyk. Pięknie. Dobra, kark złamany. Drugi rzut ma bardzo fajny. Momencik. Kurde. Nie ustawiłem sobie skrót klawiszowy drugiego rzutu, gdyż po prostu nie gram go. O Jezus. Ale nie, nie no, kurde, nie zrobię go i przez to przegram. O kurde, ale za to King widzę popisał. O, pa, jeszcze dalej wykręca tam jakiś łańcuszek. Kurde, nie, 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 tak nie może być. King, musisz dostać w pierdziel. Tak nie może być. Kurde. Hyc, hyc, cyk. O, dobrze, że kucam, bo tak to bym dostał obrażenia. Dobra, pyk. Ale się broni, skubany. Hyc, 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 cyk. O Boże, to mnie trafiło, nie? Masakra. No nie, no. Nie, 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 nie. Kurde, a takiego mu pamiętam unblocka ładnego wsadziłem. Nie, trafi mnie. Może, nie no. Czas, czas, czas. Tutaj jest strasznie mało czasu, no. Te postacie tak blokują.
A kurde, trafił mnie. Hyc. Ja pierdzielę, jaki jest... No nie, no! Jeszcze raz. Jeszcze raz. Hyc. Hyc. Dobra. Kurde, mnie tym kopem trafił. Może rzucik? Pyk. O. Nie! Nie, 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 nie. Ja, serio? Dobra, Jezus Maria, masakra. Nie, bo ja się pierdzielę z nim tu, ja go muszę butować tu, kurde, tak nie może być. Tak nie może być. Jeszcze raz. No, no chodź, no chodź, no chodź. No taki kozak byłeś. No chodź. Ja pierdzielę, to jest siódmy stage, ta tu jeszcze. O właśnie, jak to szło. Momencik. O kurde. To sobie zgarnął mnie nogami. No nie! Nie, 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 nie. Hyc. Cyk, cyk. Aj. Dobra. Nie! Kuźwa, serio, naprawdę. Ja pierdzielę. Cyk, dostanę. No ja hopkika, serio? Cyk. Chciałem rzucić. O ja! Dobra, pyk. Tak jest. Hyc. Hyc. No! Cyk. Jezus Maria, jaki on jest czuły na to, nie? Chcę mu coś podciąć go, a on kuźwa się nie daje. No nie może tak być. No! Dobra. Nie! Nie, serio! Ja pierdzielę.
Round one. Fight!
No! Już ty gnoju, ty. No. O Boże. No to nie jest high przypadkiem? Serio? Serio? Dobra. Cyk, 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 cyk. O Boże, naprawdę. Musisz, musisz! Aha, okej, no w porządku. No nie musisz. Kurde. Dostaję. Cyk, cyk, cyk. Nie! O Boże. Całe szczęście. Całe szczęście nie blokował. Okej, dobra. Może jakiś rzut na start. Dobra, czemu nie? Pyk, łamię ci kark. Teraz może drugi rzut. No już kuźwa jakiś tutaj.
Salta kombinuje. Dobra, jeszcze... Ja! Dobra, rzut. Cyk. Dobra, mam cię. Hyc. Hyc, hyc. Hyc, hyc. Tak jest, dobra. Bez pierdzielenia, jedziemy. Ósmy stage. Wiadomo, kto będzie. Pan Bruce. Bruce Irvin. Bruce Irvin. Bruce też jest ciekawą postacią. Kickboxer. Fajny, fajny. Fajnie, fajnie się nim gra. No. Bruce to przygotowany jest na mnie. Totalnie. Hyc. Aj. Kurde. Stał low kicka dostałem i... Hyc. Ja pierdzielę. No może łykniesz to. Serio? Naprawdę? Cyk, tak jest, unbloczek, kuźwa. Za te wszystkie porażki, naprawdę. Za te wszystkie porażki z Kingiem. Pyk, tak jest, pięknie. Dobra. Wow. O Boże, o Boże, o Boże. Hyc. O ja. Kolano na łeb. Hyc. Ja, serio? Boże. <clears throat> No tak nie może być. Tak nie ja, serio? I zawsze kończy tym low kickiem, muszę pamiętać to, bo on oczywiście może tym mieszać. Nie muszę o tym pamiętać. Wow. No! Serio, naprawdę, fuck. God damn it. O, ten cios fajnie wygląda. Jeb, takie pierdyknięcie. No. Ja pierdziu. No. Hop, hop, hop. Ale blokuje, nie? Ham wszystko. Ham wszystko blokuje. Ham i prostak. Tak, no i low kick. Cyk, cyk. No. Nie! Wow, całe szczęście miałem tam o parę pikseli więcej życia, także jakoś poszło. Dobra, jeszcze jedna runda, kuźwa. Nie.
Uff, aż musiałem się skupić trochę, bez kitu. Serio. Dobra, Bruce pokonany. Więc dziewiąty, Kazuya.
Round one.
Jazda. O kurde. Puf. I elektryk. O, jakbym tak wybił, to bym się troszeczkę wpienił. Nie. Ja, serio. Boże, ale weave, patrz, pyk.
Round two.
Moja noga przeszła przez jego nogę, ale Kaz nie dostał obrażeń. Mam cię. Nie. Nie, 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 nie. No, serio? Naprawdę? Nawet coś takiego? Kurde, no come on. Wow. No nie, zgarnął mnie z ziemi, ja pierdzielę. Fuck, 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 fuck.
Round one.
Nie znam tutaj. Oj, teraz. Pyk, pyk. A, nie to chciałem. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Wolf. Nie. Hop, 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 hop. No. Kuźwa. Nie. Pyk. Ja nie wstaję. Pierdzielę. Wal się. Nie. Haha.
You win.
Ja nie wstaję. Wywalone jajca.
Fight.
Hits. Serio. Nie, nie wstaję. Ha. Debil. Ha. Nie. Ciup, ciup. Pięknie, dobra. Kazuya rozwalony. W porządku, okej. Dobra, więc Devil teraz. Devil. Albo debil. Debil.
Round one.
Dobra. O kurde, taki panczyk od razu. Nieładnie no ja... Łow.
O. Ha. Kurde. Kop w kostki. Wal się. Dobra.
Fight!
Cyk. Ale mało ten rzut zabiera. Kurde. No. O Boże. No dobrze, moje ręce przeszły przez twoje ciało, więc jak cię nie złapałem, no. Come on.
Final round.
God damn it. Cyk. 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 Aj. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Masz ten cios już? A nie masz jeszcze. Szkoda. O Boże, serio, naprawdę, kuźwa. Będzie wstawał pół godziny. Pyk, pyk. Bloknie, bloknie. Ha, ha. Ha, ha. Ha, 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 ha. Dobra. Nie, bo to była patologia. <laughs> Dobra, Lei
You win.
wygrał z Devilem, więc jedziemy z filmikiem końcowym, tyle. Więc, no właśnie, to jest koniec. No, szkoda, że tam z Bruce'em nie było jakiegoś filmiku. No ale, no cóż, trudno. No cóż, mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję. <laughs> Mam nadzieję, że właśnie wam się podobało, że miło spędziliście ze mną czas. No i co, trzymajcie się ciepło, na razie. I yo!